Jestem jeszcze z zawodu jako kierowca mechanik. Wiele lat pracowałem jako mechanik i różne samochody naprawiałem na warsztacie i mam tu malutkim paluszku. Nawet mogę być instruktorem nauki jazdy, instruktorem e, nauki budowy samochodów, e, różnych pojazdów, tak jak Nysa starodawne, Żuk, Lublin, a teraz nowe samochody, Opel Astra, e, Toyota, nie Toyota, wszystkie samochody to znam budowę, wszystkie, silniki i nie silniki. Mój samochód pokazuję na swoim samochodzie. O, pan jakiś. Na moim samochodzie pokazuję na Oplu, jak jest zbudowany Opel. Po pierwsze, zaczynamy od blacharki. Drzwi, widzicie Państwo, okno, tapicerka, kolbka do szybotwierania, ustawienie lusterka, zamek, drzwi się zamyka, tutaj jak się otworzy drzwi, to tu jest zapadka taka, tu jest zamek do zamykania drzwi, tu jest kluczyk, wsadzam kluczyk, zamykam, teraz zamknięte drzwi, wszystkie, jednym kluczykiem teraz jest zrobione, bo kiedyś było, proszę Państwa, że trzeba było iść, w każdych drzwiach był zamek wstawiony, taki o, i trzeba było iść naokoło, albo tyłem, albo przodem, iść każde drzwi kluczykiem innym zamykać. A teraz zrobili chytrze i dobrze bardzo, że jednym kluczykiem zamyka się drzwi i uruchamia się samochód. Bardzo to dobre. I, i tu mamy jeszcze bagażnik. Nie będę otwierać, bo trochę tutaj jest, mam swoich rzeczy, nie będę pokazywać jakich, ale tu mam bagażnik, to jest światła tylne, to jest rejestracja samochodu, napisy muszą być.
Siekierę masz.
Co jeszcze? Przechodzimy do wewnątrz samochodu. Jeszcze raz otworzę. Wewnątrz samochodu. To jest kierownica samochodu. Tu jest przełączenie świateł, długie, krótkie, zmiana świateł, rączka do zmiany biegów, hamulec ręczny musi być, pasy bezpieczeństwa muszą być w wszystkich czterech miejscach.
To jest do zakładania, jak przeciągnę przy siebie pas, do, do zakładania pasów. Tu jest termowentylatory do dmuchania. Tam termowentylator się ustawia się, na gorąco, na ciepło, na zimno. Teraz dalej idziemy. Mamy wycieraczki do wycierania szyb. Jedna, druga. To jest maska przód samochodu. Zaraz pokażę wam budowę silnika Astry. To jest silnik cały. To jest akumulator, inaczej prąd tu siedzi całkowicie.
A żeby ci nie kopnął.
Tu jest bezpieczniki. Tu jest płyn na wycieraczki. Tu jest płyn na hamulec. Tu jest filtr powietrza siedzi. No. Tu jest płyn do wycieraczek. Zalewa się. To chłodnica nazywa się. To miarka do sprawdzenia oleju. W każdym samochodzie musi być taki pręcik. Jest. Nie musi, ale jest. Fabrycznie montowany taki pręcik do sprawdzenia oleju. Teraz pokażę wam, szanowni państwo, kochani moi, żeby kawałeczek szmatki gdzieś znaleźć, albo papierku jakiegoś już mam. Zaraz wytrze. I na miarce, proszę państwa, jest zaznaczone dwa, dwie kreseczki. I tu, jak do tej kreseczki jest, to jest za mało oleju. Powinno być po tą kreseczkę. To jest minimum się nazywa i maksimum oleju w silniku, w tym silniku. O, teraz ja wkładam tą miareczkę, ten drucik, inaczej, z tymi dwoma yy, poziomami. I zaraz wam pokażę, ile jest, powinno być oleju w każdym silniku samochodzie.
Jest u mnie bardzo dobrze oleju. Ponad stan oleju. Może być więcej oleju niż mniej. Bo jak mniej oleju jest w silniku, może zatrzeć silnik. Można zatrzeć silnik. Co mamy? Co mamy w silniku? W silniku mamy zawory, róż, zawory, tulejki mamy, popychacze mamy, uszczelki mamy, mamy cylindry mamy, mamy yy, to jest to jest doprowadzony do e, chłodnicy płyn, o ten. I proszę Państwa, dalej idziemy. Zawieszenie mamy, przód, przewody różne mamy, pompka hamulcowa, dwustopniowa, bo w Nysach, w starodawnych samochodach, pompki są jednostopniowe, hamulcowe montowane. Były montowane. Ale teraz już tych starodawnych Żuki, Nysy, Fiaty sto dwadzieścia pięć P, sto dwadzieścia sześć P, Trabanty i tak dalej, były pompki jednostopniowe montowane. A teraz w tych nowoczesnych samochodach dwustopniowe są montowane pompki. Z tego powodu, że lepsze są, muszą być hamulce. To jest, tu sprężyna siedzi pod spodem i jest zamontowany, kurczę, z głowy mnie wyszło tego już. E, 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 ba, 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 ba. No to przypomnę sobie, to wam powiem. Mamy światła, lampy, le, e, inaczej reflektory mamy, przednie. Co jeszcze mamy tam? Dalej, żeby był ten samochód mój na kanale postawiony, to by bardzo dobrze byłoby, weszliśmy z aparatem, by weszliśmy pod spód by, bo pod spodem jest wał napędowy, skrzynia biegów i tylny most i przednie zawieszenie. I są wahacze, o, to wahacze są, już się przy, przypomniało mi się, wahacze to są, no, dwa przód, A z tyłu mamy, przejdziemy do tyłu, za parecikiem. Tu co są, siedzą resory. Piór, inaczej pióra się nazywają resorowe. Są cztery, pięć i sześć piórowe. A w takich jak tam, to więcej piór siedzi z tyłu. I jeszcze gumy takie specjalne siedzą, że żeby każdy resor miał sprężynowanie. Jak jedziesz po jakiejś nierównej drodze, to uderza tą gumę ob ten, ob e, e, tylny most, ta guma i odbija. Tak jak piłeczka się odbija. No, co dalej chcecie wiedzieć, proszę Państwa? Może panie redaktorze.